Nie sądzisz, że osoby, które mają właśnie dużą liczbę followersów, mają jakiś wpływ na ludzi, powinni w jakiejś słusznej sprawie?
Tak, oczywiście ja wiem. Tak. Dlatego powtarzam. Maja Ostaszewska. Jedź, zobacz, pomóż, zrób.
A Maciej Stuhr.
Maciej Stuhr. Tak samo. Świetnie. To są gesty. To są jakby... To są gesty, to nie są słowa, to są gesty. Więc uważam, że jeżeli naprawdę masz poczucie odpowiedzialności za tych followersów i to nie są tylko liczby, które powodują, że sprzedasz coś drożej albo czegoś więcej, więc ci zapłacą więcej, no to po prostu skorzystaj z tego, jeżeli masz poczucie odpowiedzialności, tak? I tyle, po prostu.
Czyli rozumiem, wpis Basi Kurdej-Szatan nie popierasz.
A to nie chodzi o to, czy ja popieram, czy nie. Ja mówię, ja jej bardzo współczuję. Ja to absolutnie rozumiem, że w emocjach coś ten... Bardzo, bardzo i bardzo współczuję, naprawdę. Ja sam byłem bohaterem hejtu w pewnym momencie, tak? W sensie jakby ludzie zaczęli na mnie zżygać po prostu, bo powiedziałem, że mi się jakiś kawałek nie podoba jakiegoś rapera. Więc ja jej bardzo współczuję i ja jakby totalnie ją rozumiem. W ogóle mój wpis w ogóle nie dotyczył jej. W ogóle. Mimo że można było tak to odebrać, ale to w ogóle nie tyczyło się jej. Więc ja trzymam kciuki za Baśkę tak naprawdę, żeby nie znowu wzbudziła zaufanie u ludzi, tak? Żeby ludzie jej nie ocenili, bo ja wiem o tym, że w tym świecie, kiedy ten świat jest memiczny, jest instant, tak? Scrollujemy, idziemy do góry, wyświetla nam się jakiś mem z cytatem Basi Kurdej-Szatan. We mnie to wzbudza jakieś emocje, ja to hejtuję, ja tego nienawidzę, ja to jakby komentuję też w negatywny sposób i to jest bardzo łatwe, nie? W sensie, a mam nadzieję, że jednak po prostu, kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem. No, niech naprawdę, niech ci wszyscy, którzy tak oceniają ją, jednocześnie o sobie mówiąc jako o szlachetnych rycerzach, się zastanowią, czy naprawdę nigdy nie popełnili tego rodzaju gafy, bo to jest bardzo łatwo to zrobić, naprawdę. Szczególnie na Instagramie, tak, jakby coś napisać, puścić. Internet nie zapomina i mamy później przerypane, więc sądzę, że niewspółmierna kara do winy w przypadku Baśki.